Zygmunt Luksemburski, urodzony 14 lub 15 lutego 1368 roku w Norymberdze, zmarł 9 grudnia 1437 roku w Znojmie. Elektor, margrabia brandenburski od 1378 roku, iure uxoris król węgierski od 1387 roku. Niemiecki od 1410 roku do 1411 roku w opozycji do Jodoka z Moraw. Po śmierci Jodoka, wybrany na króla 21 lipca 1411 roku, ale koronowany 8 listopada 1414 roku, książę Luksemburga od 1419 roku, król włoski od 1431 roku. Cesarz rzymski od 1433 roku, król czeski od 1419 roku, objął władzę w 1436. Trzeci i ostatni cesarz z dynastii luksemburskiej. Drugi syn cesarza Karola IV Luksemburskiego oraz jego czwartej żony, Elżbiety Pomorskiej. Prawnuk Kazimierza III Wielkiego, króla Polski. Przyrodni brat Wacława IV, króla Czech i Niemiec. Rządy ocena panowania tego władcy pozostaje wciąż gorącym tematem dyskusji wielu historyków. Są wśród nich tacy, którzy wychwalają postawę Zygmunta jako obrońcy chrześcijaństwa, władcy, który pragnął zjednoczyć świat chrześcijański, aby ten mógł skuteczniej przeciwstawić się naporowi potęgi muzułmańskiej, jak również narastającym ruchom heretyckim wewnątrz samego chrześcijaństwa, husyci. Oponenci nie negują tego poglądu. Zarzucają jednak Zygmuntowi Luksemburskiemu wykorzystywanie religijnych instrumentów dla realizacji planów dynastycznych domu luksemburskiego. Obie strony zgadzają się z tym, że Zygmunt Luksemburski był osobą o wysokiej inteligencji, władcą niezwykle energicznym, o wygórowanych ambicjach. Przyczyn niepowodzeń tego nietuzinkowego władcy upatruje się zarówno w sprzecznościach jego charakteru, jak i w utopijności podejmowanych przez niego przedsięwzięć. Faktem jest, że polityka prowadzona przez Zygmunta doprowadziła do licznych wojen, a w ostatecznym rezultacie przyczyniła się do znacznego osłabienia rządzonych przez niego państw. Polityka Zygmunta Luksemburskiego był duchowym i militarnym przywódcą kilku krucjat, które na ogół kończyły się klęskami, oraz wyprawy przeciw Turkom osmańskim. W 1396 roku poniósł porażkę w bitwie pod Nikopolis, w 1428 roku pod Golubacem, Gołąbcem. Wyprawiał się również przeciw czeskim husytom i poniósł porażki pod Witkowem i Wyszehradem w 1420 roku.
Pod niemieckim Brodem w 1422 roku, pod Uściem w 1426 roku, pod Tachowem w 1427 roku i pod Domazlicami 1431 roku. Przyczynił się znacznie do zwołania Soboru w Konstancji w 1414 roku i odegrał podczas niego istotną rolę, doprowadzając do zakończenia wielkiej schizmy Kościoła katolickiego. Miał udział w schwytaniu czeskiego prekursora protestantyzmu Jana Husa, w efekcie czego ten został osądzony i spalony na stosie. Prowadzone przez niego wojny wymagały ogromnych nakładów finansowych. Szukając pokrycia dla tych wydatków, wyprzedawał dobra królewskie i cesarskie oraz zaciągał liczne długi i nakładał nadmierne podatki.